Pasjonaci T V, jesteśmy w mieście Lublin. Dzisiaj będziemy się pytać o ciemną stronę mężczyzn, co nas wkurza w nich, co byśmy zmienili. Jak to tam było jeszcze, co ja tam miałam dodać? Chciałam się ciebie zapytać, co cię wkurza w e, mężczyznach?
Mm, nieodpowiedzialność na pewno.
Coś jeszcze?
Um, no w ogóle, że tak się zdarza, że e, oni są innym razem e, nie bardzo grzeczni, czy jeszcze coś takiego. <laughs>
Jestem osobą bardzo tolerancyjną i myślę, że wszelkie cechy charakteru yy, mogę akceptować, pod warunkiem, że tego mężczyznę lubię. <laughs>
E, wymień trzy rzeczy, które najbardziej wkurzają cię w facetach.
Lenistwo. Złe buty. <laughs> Mężczyźni nie umieją się ubierać. Polscy mężczyźni nie umieją się, nie umieją się ubierać. Całkowicie.
Co najbardziej wkurza cię w facetach?
Wszystko. <laughs> Nie, czy powiem tak, co mnie wkurza najbardziej? Niechlujstwo u nich. To jest jedna rzecz, niechlujstwo. Bałaganiarze, chociaż nie powiem, niektórzy potrafią po sobie posprzątać. Nie będę się opowiadała na temat mojego <clears throat> przyszłego męża. <laughs> Nie, ale powiem tak, no ogólnie faceci, no to są tacy krytykanci straszni. <laughs> Mówię ogólnie, nie będę mówiła palcami i pokazywała po prostu kto, co i jak. To jest facet, no my, my jesteśmy troszeczkę inne. Faceci mają... Powiem tak, faceci mają białe, czarne, my mamy kolorowo. Mamy piękną tęczę, a oni mają czarny i biały kolor. <laughs> Więc dużo rzeczy nie rozumieją, tak jak kobieta. Kobieta jak idzie do sklepu, to ona wie, co ma kupić, a facet jak ma nawet zapas, zapisaną listę, <laughs> to też nie wie, co ma kupić. <laughs> A połowę zapomni. No to w sumie tyle mogłabym powiedzieć na temat mężczyzn. Dziękuję bardzo. <laughs>
Wkurza mnie, jak nie są szczerzy i do końca udają coś, a potem wychodzą inne niejasne sytuacje.
W facetach najbardziej chyba to, że są zazdrośni, są leniwi, Są aroganccy. Bardzo często też y, są, jakby to nazwać, mm, zależy im tylko na jednym. <laughs>
Myślę, że najbardziej wkurza mnie to, że zdradzają. Zdradzają na pewno częściej niż kobiety. No są na pewno bardziej, znaczy trzymają na pewno mniejszy porządek niż kobiety, są bałaganiarzami. No są leniwi. Są. <laughs> Chamscy też czasem potrafią być.
Chamstwo, jak nie są lojalni, jak kłamią. To jest chyba najważniejsze. Nienawidzę mężczyzn, którzy kłamią. Którzy są obłudni i dwulicowi. I chyba tyle.
E, To znaczy nie wiem, co najbardziej wkurza mnie w facetach, wiem, co najbardziej wkurza mnie w moim facecie. Otóż e, jest to taka czynność, której ja nienawidzę. Nie gasi światła nigdy w łazience. Po prostu dla mnie to jest koszmar. I on zawsze zostawia zapalone światło. I ja odchodzę i zawsze sprawdzam, jak on wyjdzie z tej łazienki, czy się myje, czy cokolwiek. Patrzę, zapalone światło i kochanie, mogłeś zobaczyć to, o czym zapomniałeś.
Chyba najbardziej wkurza mnie to, że są zbytnio nadęci i myślą, że ich ego po prostu jest tak wielkie, że nie ma na nic więcej miejsca i właśnie, że oni są najważniejsi.
You're gone and I know it's pathetic, pathetic, pathetic. Baby, I'm pathetic, pathetic. I get it.